Serdecznie zapraszam osoby głuche, słabo słyszące i słyszące na oprowadzanie kuratorskie po wystawie Przebudzeni, Ruiny antyku i narodziny włoskiego renesansu z tłumaczeniem na polski język migowy. Ta wystawa odbywa się tutaj na Zamku Królewskim w Warszawie. Ja nazywam się Mikołaj Baliszewski, jestem jej kuratorem. Z wielką przyjemnością opowiem Państwu o jej tematyce, przedstawię zabytki antyczne i renesansowe, które prezentujemy tutaj właśnie przez 3 miesiące trwania wystawy. Wszyscy, którzy chcieliby wziąć udział w tym oprowadzaniu, są mile widziani. Będziemy na Państwa czekać wraz z tłumaczką na język migowy przy wejściu i spędzimy cały ten czas razem. Jeżeli chcieliby Państwo uzyskać jeszcze więcej informacji, proszę zajrzeć na nasze media społecznościowe i na stronę internetową. Wydarzenie jest bezpłatne, chcemy tylko, żeby Państwo dali nam znać, że chcą w nim uczestniczyć. Prosimy napisać do nas na podany adres mailowy. Serdecznie zapraszam.